Pragnąc skutecznie wspierać sektor średnich, małych i mikroprzedsiębiorstw w aglomeracji poznańskiej, prezydent miasta Poznania, starosta poznański, prezes Międzynarodowych Targów Poznańskich oraz prezydent Sejmiku Gospodarczego Województwa Wielkopolskiego podjęli wspólną inicjatywę zorganizowania cyklicznego konkursu o tytuł Poznańskiego Lidera Przedsiębiorczości. Od trzech lat przyznawany jest certyfikat Poznańskiego Lidera Przedsiębiorczości Akademickiej. W tym roku zdobyła go firma Poleng.
Nasza firma zajmuje się zagadnieniem tłumaczenia, a bardziej konkretnie tym, w jaki sposób wdrożyć pracę komputerów do jak najlepszego i jak najszybszego procesu tłumaczenia. To są zagadnienia, które wykraczają poza standardowe techniki programowania czy też standardowe techniki tłumaczenia, dlatego niezbędne jest korzystanie z najnowszych osiągnięć naukowych. Stąd bierze się nasza współpraca z Uniwersytetem Adama Mickiewicza, a bardziej konkretnie Wydziałem Matematyki i Informatyki tego wydziału. Wielu pracowników naszej firmy łączy działalność naukową z działalnością naszej firmie. Statuetkę otrzymaliśmy za produkt Translatica, tłumacz automatyczny pomiędzy językiem polskim, angielskim, niemieckim i rosyjskim.
Firma jest laureatem konkursu Poznański Lider Przedsiębiorczości, którego organizatorem jest prezydent miasta Poznania i starosta poznański.